Czasowe trudności, puste półki w sklepach i godziny oczekiwania przed wejściem stały się jednymi z symboli PRL. Ludzie godzinami czekali, aby za posiadane kartki móc kupić jedzenie bądź inne towary potrzebne im w domach. Mieli pieniądze, ale nie mieli ich jak wydać.
Dzisiaj na szczęście jest inaczej. W sklepach możemy znaleźć już każdy towar, którego potrzebujemy, a opowieści o pustych półkach czy niekończących się kolejkach są tylko opowieściami naszych dziadków lub ojców. Właśnie w taki świat zabiera nas gra planszowa wydana przez Instytut Pamięci Narodowej Kolejka.
Każda z rodzin ma cel, który chce osiągnąć. Czy to wyposażyć kuchnię, wyprawić pierwszą komunię, spędzić urlop na działce, wysłać dzieci na kolonie, czy urządzić świeżo otrzymane z przydziałów mieszkanie. Wygrywa rodzina, która jako pierwsza zbierze wszystkie potrzebne towary, bądź gdy ich zabraknie w sklepach, będzie najbliżej realizacji swojego celu. Niestety w PRL mamy czasowe trudności z dostawą i ilością towarów. W związku z tym każda pięcioosobowa rodzina, aby zrealizować swoje marzenia, musi liczyć na szczęście i spryt głowy rodu, czyli gracza. Spójrzmy na nasze miasto. Znajduje się w nim 5 sklepów odpowiadających 5 podstawowym rodzajom towarów. Odzieży, mebli, RTV AGD, kiosk, no i oczywiście spożywczy. Istnieje również bazar, na którym można wymieniać posiadane towary na inne, które są naszej rodzinie potrzebne.
Poznaliście już wcześniej naszą przykładową rodzinę pozaplanszowskich. Sprawdźmy teraz, jak poradzą sobie w PRL. Rozgrywka została podzielona na dni. W trakcie każdego dnia po kolei wykonywane są konkretne fazy. Przejdźmy teraz do omówienia ich.
Na początku głowa rodziny musi zdecydować, do jakich sklepów w kolejkach ustawią się pozaplanszowscy.
Nie, nie, nie. Musimy wyprawić pierwszą komunię. Ty, Franek, pójdziesz do spożywczego. Czesław, lecisz do RTV. Stasia z Jurkiem po meble. A ja idę po odzież. Wiecie, co macie robić.
Po kolei każda z rodzin ustawia swojego przedstawiciela w jednej z wybranych kolejek. Widzimy więc, jak za pozaplanszowskim ustawili się Wiśniewska i Malinowski. Na końcu każdej kolejki ustawiany jest spekulant.
Czy to wskutek centralnego planowania, czy też przypadku do sklepu trafia towar. Po wybraniu trzech kart dowiadujemy się, gdzie i jaka ilość towaru zostanie w tym dniu dostarczona. Karty towarów należy położyć na polu właściwych sklepów. Co zrobić, aby znaleźć się na czele kolejki i dostać towar czekający w sklepie? Jest na to kilka sposobów. Można na przykład pożyczyć dziecko do lat 2 lub też stworzyć listę zmieniającą kolejność. Są też również inne przypadki losowe, takie jak na przykład pomyłka w dostawie towaru, czy po prostu remanent.
Każdy w ciągu dnia może zagrywać maksymalnie 3 karty, ale pozaplanszowski musi pamiętać, aby kart wystarczyło mu na większą liczbę dni, dlatego musi zagrywać je ostrożnie.
Gdy po przepychankach kolejkowych i ustaleniu kolejności sklep zostaje w końcu otwarty, każdy członek rodziny może wybrać sobie jeden produkt i z nim udaje się do domu. Następnego dnia może ponownie ustawić się w wybranej przez siebie kolejce.
Jeżeli ktoś ustawił swojego domownika na bazarze, może wymienić swój towar w stosunku 2 do 1. Chyba że trafi na przekupkę. Wtedy w stosunku 1 do 1. A jak towary trafiają na bazar? Otóż w kolejce są spekulanci, którzy zaraz po zabraniu towaru ze sklepu od razu dostarczają go na bazar. Faza sprzątania planszy, doboru nowych kart i przygotowania się do kolejnego dnia.
Gra, która nie tylko bawi, ale i uczy, pokazując w zabawny sposób absurd PRL-u. Ale czy rodzinom jak nasi pozaplanszowcom było łatwo? Na pewno nie. Na szczęście dla nas jest to już dziś świat widziany przez pryzmat gry planszowej. Dziękujemy Muzeum PRL w Rudzie Śląskiej za udostępnienie pomieszczeń i rekwizytów, a Wam za obejrzenie naszego materiału.
Zalajkujecie! Zasubskrybujecie! Tak jest!